Swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć.
Naprawdę w to wierzysz?
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Nie można wierzyć we wszystko. Moje zdanie i tak nikogo nie Zamordowałeś moją Gritę.
Hej, ty!
Nigdy ci tego nie wybaczę. Precz, morderco! Przecież wiedział o tym wcześniej.
Mnie mówili co innego.
Oto twoje sto sztuk złota.
Będę się lepiej trzymać od tego.
Na tym złocie jest krew Gritty. Nie kazałem ci jej zabijać.
Że o tym nie wiesz.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Możesz zapomnieć o naszej umowie. Nigdy więcej nie próbuj ze mną rozmawiać.
Mówili ci przecież nic nowego.